Yo, yo, yo. Teraz lecę jak ptak, lecę do celu, bo ja się nie podam. Oj nie, nie, możecie tylko patrzeć, jak rozwijam skrzydła, jak ptak, bo do celu dotrę nawet dzisiaj, nawet dzisiaj. To nie moja wina, bo nie piję wina, w mojej głowie mam flinta. Ej, i adrenalina pulsuje mi jak soczek misia i diaksy, które przy sobie mam, a nie żadne sztabki złota, które zbieram. Wchodzę do gry, speedrunuję to w milisekundę. Teraz jest moja era, thank you so much, że jesteście ze mną. Moi widzowie się nigdy nie poddają i nigdy się nie poddadzą. Nagrywając jak nagrywam to nutę i tak się stresuję, ale najlepsi i to są widzowie. I to nie koniec nas, widzowie, wierzę w nas, że nam się jeszcze dużo uda w życiu. Ej, ej, zaraz dostanę udar, ale to nie koniec, jest le lecę jak ptak, jeszcze się nie poddam, to nasz nie koniec, yo, yo. Ej, yo, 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 yo. Nagrywam sam, ale mi tam wszystko jedno. Ciągle boję się tego, jak to się skończy. O, ale mi wszystko jedno. Hom, o, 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 o. Mam nadzieję, że kiedyś będę na scenie stał i to śpiewał. Choć mam tanatofobię, choć mam tanatofobię, wierzę w siebie, ej. Wiara w siebie to ważna rzecz. Czas podbić scenę, ej. Czas wierzyć w siebie, tak.
Scenę.
To wiadomo, każdy się boi, każdy ma różny lęk, ale nie poddawajcie się.
Oj tak. Ej.
Ej, ej, ej. I choć życie dla niektórych jest złe, zawsze nie poddawaj się.
Nie poddawaj się.
Wiem, że rodzice czasem są surowi, ale trzeba wytrzymać i wierzyć w siebie, ej.
Ej.
Ale na przykład jak ktoś ma ojca jakiegokolwiek, ej, czy to powód, aby się śmiać? Ej, wiadomo, że nie.
Chyba nie.
Ej, teraz to koniec piosenki. Elo, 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 elo.
Lo, ej.